Tamten dzień będzie zapamiętany jako największy dzień w historii. Los świata został zmieniony w jednym chwalebnym momencie, gdy życie zatriumfowało nad śmiercią. Chrystus zmartwychwstał, alleluja!
Wolności iskry na niebie lśnią, ogień miłości. Flagi narodów na wietrze drżą pokój. Serca spragnione szybować chcą, unieść wysoko. Kiedy nic nie jest tak, jak ma być, wznieś oczy w górę. Dzięki Golgocie możemy żyć, łańcuch zerwany. Jezus nad śmiercią zwyciężył tam, otworzył bramy. Drogę do Ojca uczynił nam.
Więcej niż widzisz, więcej niż chcesz. Prawdziwą wolność możesz dziś mieć.
Już czas, aby podnieść się. Nadzieja w Chrystusie jest. Gdy do walki tej zbierasz się, zwycięstwo jest po stronie twej. Jezus za ciebie walczyć chce. Światło tego poranka zwycięża ciemność i śmierć. Sercu chwałą, bo Jezus żyje nas, świętuje więc zbawienia czas. Kiedy nic nie jest tak, jak ma być, wznieś oczy w górę. Dzięki Golgocie możemy żyć, łańcuch zerwany. Jezus nad śmiercią zwyciężył tam, otworzył bramy. Drogę do Ojca uczynił nam.
Więcej niż widzisz, więcej niż chcesz. Prawdziwą wolność możesz dziś mieć.
Już czas, aby podnieść się. Nadzieja w Jest. Gdy do walki tej zbierasz się, zwycięstwo jest po stronie Twej. Jezus za ciebie walczyć chce. Światło tego poranka zwycięża ciemność i śmierć. Serca płoną, bo Jezus żyje w nas. Świętuje jest zbawienia czas.
Upadku smutek to smutek i złość, lecz nagle coś mówi w tobie dość. To nie tak ma być, chcesz inaczej żyć dokładnie, zamiast pragnień grzechów bić. Przyjdź do światłości, wyznaj prawdę całą, on zdejmie z ciebie hańbę, okryje cię chwałą. Nie kłamie, łamie jarzmo, które zniewala. Tu Jezus płomień życia rozpala. Nienawiści fala nie ugasi miłości. Czas się obudzić do rzeczywistości. Stare przeminęło, wszystko nowe się stało. Spłacono twój dług, to się wykonało. Śmiało przyjdź do tronu łaski. Nie udawaj przed nim, nie zakładaj maski. On i tak wszystko o tobie wie. Przyszedł odkupić cię.
Bo Jezus żyje w nas, świętuje jest zbawienia czas. Światło tego poranka zwycięża ciemność i śmierć. Serca płoną, bo Jezus żyje w nas. Świętuje jest, świętuje jest, świętuje jest zbawienia czas.
Moi drodzy, w tym naszym niezwykłym mieście wychodzimy po raz kolejny, by spełnić żądanie Pana Jezusa. On wybrał nasze miasto na stolicę miłosierdzia. Tu jest sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Wychodzimy, by zaprosić Was na święto miłosierdzia. Do tego święta Jezus prosił, aby przygotować się przez nowennę. Dziś poprosił siostrę Faustynę o taką rzecz w ostatnim dniu nowenny. Dziś sprowadź mi dusze oziębłe i zanurz je w przepaści miłosierdzia mojego. Dusze te najboleśniej ranią serce moje. Największej odrazy doznała dusza moja w Ogrójcu od dusz oziębłych. One były powodem, iż wypowiedziałem: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich, jeżeli jest taka wola Twoja.
Dla nich ostateczną deską ratunku jest uciec się do miłosierdzia mojego. Jezu najlitościwszy, który jesteś litością samą. Chcemy wprowadzić do mieszkania najlitościwszego serca Twego dusze oziębłe. Niechaj w ogniu czystej miłości Twojej rozgrzeją się te dusze zlodowaciałe, które podobne do trupów takim wstrętem Cię napawają. O Jezu najlitościwszy, użyj wszechmocy miłosierdzia swego i pociągnij je w sam żar miłości swojej i obdarz je miłością swoją świętą. Wobec trwającej wojny, wobec odrzucenia miłości ludzkiej chcemy prosić właśnie o to miłosierdzie dla wszystkich dusz, najpierw dla naszych. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Faustyna pisała: dziś dusza moja pragnie w sposób szczególny okazać Jezusowi swą miłość. Kiedy wszedł do mojego serca Pan, rzuciłam się pod Jego stopy jako pączek róży. Pragnę, aby woń miłości mojej wznosiła się ustawicznie do stóp tronu Twego. Widzisz, Jezu, w tym pączku róży całe moje serce ku Tobie. Ale nie tylko w tej chwili, kiedy moje serce płonie żarem, ale wśród dnia dam Ci dowody swej miłości przez wierność łasce Bożej. Wychodzimy tu, aby do tego tłumu z całego świata, jak słyszymy o różnych także poglądach, powiedzieć o tym, że Chrystus zaprasza. Żeby mieć co ofiarować Panu Jezusowi, dajemy tą białą różę. Tam jest fragment z dzienniczka mówiący o święcie miłosierdzia i o łaskach, które Jezus pragnie rozlewać także o godzinach nabożeństw. Zapraszam więc wszystkich uczestników, tancerzy, ale także tych, którzy patrzą z boku, aby rozejść się po rynku. Podchodzimy tak rzędami, spokojnie, bierzemy róże, rozchodzimy się po rynku do najdalszych jego zakątków.
Future lies within your hands. You are the
Zapraszamy, można się dołączyć do uwielbienia.
Make your way to the world.
Jesus, I trust in you. Jesus, Jesus, I trust in you.
Robimy, tańczymy, cieszymy się, chwalimy Boga, dziękujemy za to, że zmartwychwstał i pokazujemy wszystkim, jaka piękna jest nasza wiara. To tak w skrócie. Jutro jest Niedziela Bożego Miłosierdzia, obchodzona w całej Polsce i właśnie my tutaj dzień wcześniej przychodzimy, tańczymy i zachęcamy ludzi do wspólnego świętowania tego pięknego wydarzenia.
Który jest miłością.
Kochani, czas, który przeżywamy, czas wojny, czas po pandemii, nie jest czasem łatwym. Potrzeba nowego spojrzenia na świat, który tworzymy, czyli potrzeba nam wyobraźni miłosierdzia. Tę wyobraźnię miłosierdzia chcemy budować, otwierając się na łaski Jezusa Miłosiernego, ale także przekazując Jego zaproszenie do świętowania Bożego Miłosierdzia. Niedziela po Wielkiej Nocy, niedziela przewodnia, to święto Bożego Miłosierdzia. Jezus przygotował morze łask, który chce udzielać. Nie bójmy się przyjść do Niego, tak jak Tomasz, i włożyć swoich rąk i oddać się Jemu całemu, aby móc te łaski zaczerpnąć.
Świeżo po Róży dla Jezusa Miłosiernego znów była nas wielka grupa i znów zapraszamy za rok, by było nas więcej, by głosić miłosierdzie Boże nie tylko w Krakowie, ale na cały świat.
Zapraszamy na świętowanie Bożego Miłosierdzia w przyszłym roku. Zachęcamy do znalezienia naszego wydarzenia na internecie, nauczenia się tańca. My też mamy wcześniej próby, także na pewno zachęcamy do kontaktu. Niech nas będzie więcej. Przed pandemią było nas 650. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku będzie nas 1000 co najmniej. Zachęcamy wszystkich. Serdecznie zapraszamy A w przyszłym roku.
W przyszłym roku.
<laughs>